Cześć, witam Was ponownie w grze Death Stranding. Przyjmij nowe zlecenie dla Sama w węźle górskim. Okej. O. Sprawdź stan Lu. Co tam u niego?
Masz dość.
Dobra, skoro tutaj jesteśmy, to może od razu te wiadomości odczytamy. Zlecenia. Dobra.
O co chodzi? O, niech mnie. John, to ty?
Kapitanie, co pan tu robi?
Moja żona tu jest. Nie chcą mieć powtórki.
Przykro mi. Nie wiedziałem, że to pana żona.
Wjeżdżam. Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Sprawdzanie identyfikatora. Zgodny. Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Dane zgodne. Witaj, Sam.
Sam, na zachodzie regionu znajduje się olbrzymie smołowisko. Za nim leży węzeł graniczny, ostatni bastion cywilizacji na tym obszarze. To twój ostateczny cel. Kiedy podłączysz tam swojego Cupida, sieć chiralna obejmie już cały kontynent. Odrodzenie Ameryki jest bliskie. I pamiętaj, to właśnie tam przetrzymują Amelie. Musisz ją przyprowadzić do domu. Ale zanim przekroczysz smołowisko, musisz zawiązać jeszcze jeden węzeł. Hartman ci w tym pomoże.
Sam, musisz mi przynieść kilka rzeczy. Po pierwsze, nieśmiertelniki żołnierza. Schowaj je do kieszeni, żeby się nie zgubiły. Po drugie, zwłoki mamy. Jej ciało nie wykazuje oznak martwicy i chciałbym się dowiedzieć, dlaczego tak się dzieje. Bliższe badanie może zapewnić nam informacje kluczowe dla opanowania skutków wdarcia. Powiedzmy, że mam mało czasu. Bierz się do pracy. Będę czekał. W terminalu znajdziesz zlecenie.
No dobra, zrealizuj. Świeżo przygotowane lekarstwa. Dostarcz. Nie kumam. Dlaczego nie mogę dostarczyć? Dostawa. Jednostki 06. Czyli nie mamy tego. A chwila. Prywatna szafka. O, jest tutaj. Przypomniało mi się, że powiedzieli, że wszystko jest w prywatnej szafce umieszczone.
Hej, Sam. Słuchaj, nie chciałbym cię wykorzystywać, ale sprawa jest naprawdę ważna. Wiesz co? To nic, że się spóźniłeś. Jesteś cały i zdrowy i tylko to się liczy.
A, bo my jesteśmy po czasie, no tak. Wzięliśmy zadanie, później nas wciągnęło. Dlatego tak wyszło.
Przetrwamy to. Dzięki tobie. Dziękuję, Sam.
Dobra robota. Dostępne nowe zlecenie. Więcej informacji znajdziesz w terminalu dostaw.
Dobra, ale tak. Odbierz materiały, to nie. Prywatna szafka. Chcemy A mogłem od razu do kombinezonu. Złoty egzoszkielet terenowy pewnie nam się przyda. Wzmacniający niekoniecznie. Buty Bridges poziom trzeci. Karabin automatyczny poziom drugi. Weźmy to. Nieśmiercionośny karabin automatyczny poziom pierwszy, a ten też poziom pierwszy. Strzelba. Wyrzutnia bolasów. Weźmy jedną. Biogranat 0. Kurde, nie używałem tego. Co to jest? Wypełniona zagęszczonymi płynami wieranymi, gdy korzystano z prysznica. Otwiera się w momencie wrzutu, wypuszczając zawartość do atmosfery. W zauważalny sposób wpływa na wynurzony, choć to jak dokładnie wywiera na nie efekt należy sprawdzić samodzielnie. Wycelować, następnie puścić, by im mocniej wciśniesz, tym leci dalej. Zaczep wspinaczkowy. Eurobagażnik chyba nie. Worków z krwią od groma. Zużyty worek z krwią na plecach oto założymy. Przymocuj do kombinezonu. Dobra, ułóż automatycznie. No i zlecenie. Co my tu mamy? Laboratorium Hartmana. To odzyskanie. No dobra, to weźmy najpierw to. Uszkodzenie mniejsze, górzysty teren. Okej. A później jak wrócimy, weźmiemy to drugie zadanie. Chyba wszystko mamy. Zaczepy mamy, drabiny mamy. Drabiny assembler jest jeden. Ale może tyle starczy. Buty mamy. Dobra, bagażnika nie potrzebujemy, dobra. Obawiam się, że górzysty teren nie sprzyja. I będzie trzeba iść na pieszo, a nie samochodem. Czy tam trajką.
Rozpoczynam skan. Przyjemnej podróży. Tak trzymaj i nie puszczaj.
Chociaż z drugiej strony tutaj trajką cały czas jeździliśmy. <laughs> Odbiór. Okolice zniszczonego domu. Ile to jest? 800 metrów.
Dobra. A tu co to się... Nigdy nie węzeł górski. Dla odmiany pobiegniemy pieszo.
Użycie broni dozwolone.
Jesteśmy tu, a idziemy tam. 600 metrów, okej. Czy tu będzie znowu ta kurde zawieja? Coś mi się tak wydaje, że może być. Jednak to trzeba było wziąć tą trajkę ze sobą, bo trochę w tym śniegu się poruszamy wolno. A tu co to się... Co to jest? Kurierzy? Muły? Ale czy to dobre muły? No ktoś do nas macha.
Co jest, panowie? Zaszczyt wspinaczkowy. Kurierzy to niezależni dostawcy nie kradną niczych ładunków, nie stanowią zagrożenia. Pamiętaj więc, by się z nimi przywitać, gdy spotkasz ich na drodze.
Ej, ja mam ciężkie!
A co on mi tu daje? No dobra, to dziękuję. W takim razie dałbym wam like, ale nie wiem, czy mogę. I gdzie? Tam, okej. Kurde, jakie zaspy. Ulepszona gleba. Co robi ciekawe ulepszona gleba? Jakieś może warzywka na niej hodują. Czy tu są chiralne kryształy? Oż to kurka wodna.
Było blisko. No i proszę.
Potknąłem się.
No i proszę.
Jak mam być szczery, jest to trochę, kurde, trudna przyprawa w tym śniegu. Powolna.
Ej.
No i proszę.
Przecież ja nie mam założonego. Nie, ja pierdzielę. Ostatnio. <laughs> Patrzę tutaj na znacznik, że nie ma baterii, same buty, o co chodzi? I okazało się, że go wziąłem, a nie założyłem.
Okej. Blisko.
Dobra, co to jest za jama? Aha, gdzieś tutaj coś zlokalizowano główny ładunek ze zlecenia, uzyskanie zimowe ubrania. Są tam.
No i proszę.
A ta jama to po prostu jama. Łocie choroba, to tam trzeba wejść. Damy radę jakoś tędy.
No dobra, jedziemy z tym koksem. To dla ciebie.
Tutaj pewnie lina, jakbyśmy puścili, to nie starczyłaby do samego dołu. Czy by starczyła? Chiralny zaczep. Spersonalizowany zaczep wspinaczkowy pokryty chiralnym, lekki i trwały. Można wbić go w ziemię, by stworzyć punkt zaczepienia dla 30-metrowej liny umożliwiającej schodzenie i wchodzenie po stromych zboczach i urwiskach. A czym on się różni od zwykłego? Myślicie, że starczy? 30 metrów? No, może nie być to wystarczające. Dobra, jesteśmy tu. A teraz za mało miejsca. <clears throat> No pytanie, czy uda się zejść na sam dół? Bo już żadnego zaczepu nie mam. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kurwa. <laughs> Okej. Lu niechcący, niechcący.
W porządku, już dobrze.
Niestety takie rzeczy się czasami zdarzają, Lu. Więź z Lu przywrócona, okej.
Ktoś ma dobry humor.
A pytanie jest następujące. Kurde, chyba nikt nie będzie mógł tej liny złapać. Ta, słabo. To może ktoś mieć problem taki jak my, że skorzysta z tej drogi, schodząc z góry, a później będzie gleba. I dostaniemy dislike'i. I gdzie teraz? Tutaj. Tam mamy ładowarkę, ale może ją olejemy.
Tak trzymaj i nie puszczaj.
<laughs> Teraz się śmieję. A przed chwilą co było?
No i proszę.
Tu ktoś coś buduje, to mamy jakiś materiał, może będziemy mogli dodać go do budowy.
Sorry, to nie to. Co my możemy tu ukończyć obiekt? Specjalne stopy. Ok. Kryształy chiralne 300, dobra. A tutaj no. Zawsze to mniej. No dobrze, to teraz gdzie? Idziemy tam. Ciekawe, czy dobrze pamiętam, że to była gdzieś tyrolka. No, wygląda na to, że tak. Ale nie wiem, czy taka odległość jest możliwa. Sprawdzimy to. Jakby można było tyrolką stąd zjechać, to by było dosyć fajnie. Czy my mamy assembler? W pobliżu wykryto inny obiekt. Tam jest tyrolka.
Budowa zakończona.
No dobra, ale czy nie można, poza zasięgiem. No to kurka wodna. Trolkę mamy tu. Jest jeszcze tutaj. To za daleko. Rozbierz obiekt. Rozebrany, dzięki temu zwolniona zostanie przepustowość chiralna, ale obiekt zostanie usunięty również ze świata innych graczy. Na pewno, no. Ale assembler odzyskamy, czy nie? No właśnie nie. O, a jednak miałem jeszcze zaczep wspinaczkowy.
Obiekt rozebrany.